Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Trials Evolution Gold, Gold Edition. No i jest to odcinek konkursowy, tak więc witam cię, Rojo, witam wszystkich uczestników konkursu. No i dzisiaj właśnie oto ta gra, rozpoczniemy od razu ostrym kopnięciem w dupę. No i ostra jazda od samego początku, nie będziemy tutaj przedłużać, ostra jazda od początku, no i jedziemy, jedziemy, no i skok, będzie pięknie, będzie pięknie, czy wyrąbie się, nie, jednak się nie wyrąbał. No i obrót, pięknie, trzysta sześćdziesiąt stopni w górze, piękne salto. No i teraz drugi obrót, czy będzie, jednak się nie pojawi, ale tutaj i wyje... i wywrócił się niestety. Tak więc widzicie, że nie jest wcale tak łatwo, nie jest wcale tak łatwo, e, ale myślę, że sobie poradzę. Ready, go! No i jedziemy, jedziemy z ostrej beczki, jedziemy po prostu po zwycięstwo, jedziemy po złoty medal, można zdobyć trzy, zło-, e, trzy medale, e, srebrny, złoty, no i oczywiście brązowy, ten ostatni jest do dupy, tak więc tych medali zdobywać nie będziemy chcieli. Mm, e, jak widzicie, gra e, z bardzo fajną oprawą graficzną, e, bardzo fajnie się tutaj jeździ, e, dosyć rozwinięty, e, tutaj jest e, styl właśnie takiej jazdy e, na pograniczu przyczepności, na pograniczu właśnie tych wszystkich salt. E, tak więc jest całkiem przyjemnie i całkiem fajnie i wydupcy. Śmiesznie jest, jest śmiesznie, jest zabawa, jest no i wydupcył kolejny raz, tak więc widzicie, że nie jest wcale tak prosto, nie jest wcale tak łatwo i czy dojedzie do mety? Jest, jest srebrny medal, tak więc nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, ale mogłoby być lepiej. No więc dobra, jedziemy sobie tym razem na średnim poziomie trudności. Jak widzicie, są do wyboru różne poziomy trudności. Miał być, ma, miał być to gameplay z gry, tak więc z komentarzem, tak więc będę coś o tej grze także mówił, żeby nie było tylko głupich, głupich pierdół. No i piękny wyskok, jak widzicie tutaj salta można robić przepiękne, no ale trzeba tutaj utrzymać także swoją równowagę. No i kolejny piękny skok, aj, no i co tutaj będzie? Jest, udało się na szczęście. Tak więc jest spoko, no i tutaj duża prędkość, tak więc jest zabawa i...
No i tutaj na jednym kółeczku przepięknie i kolejny skok, no i czy teraz będzie dobrze? Jest dobrze, no ale teraz głową nie uderzymy. Piękne wybicie, no i zobaczymy, czy wyskoczy, czy wyskoczy i pięknie trzysta sześćdziesiąt po obręczy, ajajajaj! Złamany kręgosłup w dziesięciu miejscach, osiem żeber, no i mózg. No jedź, jedź, jedź tym skuterkiem, jedź tym krosikiem, jest piękne wyjście, no i teraz rozpędzamy się do prędkości światła. No i zobaczymy, czy teraz wypierdoli w górę. Oh yeah! No i jeszcze jeden skok. Au! Yeah! Tak krzyczysz, stary, nie krzycz tyle. Obrotów pięć, pięknie w pizdiet. No i wyskok! Zajebiste, nie? Jakby to Rojo powiedział. Oh yeah, o tak. Pięknie obrotów pięć tysięcy, pięć milionów przez pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i jazda, i kolejny skok. Tym razem piękny jeden obrót w przód. No i ogień do przodu, ogień do przodu. No i czy będzie teraz piękny wyskok do samej mety? Jest! Wczuwam się w tą grę niesamowicie. Tak więc jest zajebiście. Kolejny, kolejny wyścig. Stars Evolution Gold Edition. E, warto tą grę zakupić, naprawdę gra przecudowna, gra fantastyczna. No i jazda, no i jazda. Ale mi tutaj wybiło, no i crash, czyli wypadliśmy, wypadliśmy na kręgosłup, wypadliśmy na głowę, spadliśmy na głowę, czy jak to tam można by było powiedzieć. Oh yeah, podnosi nam pięknie, yeah, oh tak, i po kręgosłupie, i po głowie. Oh yeah, i teraz pięknie po wodzie i wyskok, i piękny obrót, trzysta sześćdziesiąt stopni, proszę państwa. Coś niesamowitego, coś niesamowitego. Oh yeah! Zajebiste. Nabieramy prędkości, nabieramy prędkości, tak więc jest dobrze, jest dobrze, trzymamy fason przez cały czas. No i pięknie obrót trzysta sześćdziesiąt i żrej glebę żre, tak więc widzicie i kolejny raz, całkiem, całkiem ciężko, już pięć flashbacków zostało użytych. No i niestety ten beznadziejny <laughs> brązowy medal. No nie. Jestem zły. Ja chcę jeszcze raz. Dajesz, dajesz, które by tu wybrać teraz? Eee, tak więc dobra, lecimy sobie po kolei, nie będziemy wybierać tych dalszych, zobaczymy sobie, co będzie nas czekało w kolejnej, tak więc tutaj, oj, tutaj będzie wysoko, tutaj będzie zajebiście. No i wyskok, i pięknie, i do mety. Po zwycięstwo. Ogień! No i pięknie tu będzie się rozpędzał. Aaaa!
Ła. I piękny wyskok i trzy z doła, jest! I kolejny wystrzał. No i teraz będzie piękny wyskok w górę, no i czy teraz obrót? Jest obrót! I uderzenie głową w tą właśnie oto wyskocznię. Piękny obrót i teraz trzeba w górę. Aaaa! Fly! Fly! Zajebiste. No i zatrzymaj się teraz, żeby się zatrzymać. Teraz, żeby było dobrze. No i piękny wyskok, jazda, ogień. Ogień z dupy. No i wyskocz! Wyskocz! Jest! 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 Tak więc tutaj będzie obrót trzysta sześćdziesiąt i fantastycznie! Ogień! Yeah! O tak, lubię to. To mi się podoba. No i pięknie uderzenie w ścianę i brązowy medal niestety ten najgorszy. Najgorszy scenariusz, czarny scenariusz. Zginąłbym pewnie już milion pięćset, sto, dziewięćset razy. Dobra, weźmiemy sobie teraz coś innego. E, tak więc weźmiemy sobie freestyle. Freestyle, tak więc będziemy tutaj robić różne akrobacje na... Zaraz zobaczymy, za chwileczkę na nartach, na nartach, tak więc trzy, dwa, jeden. No i go, startujemy, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. No i ogień, i obrót, pięknie, piękny obrót. Piękne wylądowanie niczym Adam Małysz na skoczni Mamucie i teraz piękny wyskok, piękny obrót, no i zobaczymy, czy wyląduje, jest, wylądował polski orzeł. No i ogień, ogień do przodu, piękna tutaj em, kontrola, piękna kontrola tych nart, no i obrót podwójny, potrójny, i jest, pięknie, zaliczył glebę. Coś pięknego, coś pięknego. Dobra, lecimy sobie kolejny raz freestyle, czyli e, jak wiecie, narty. No i, i będziemy starać się dojechać, dolecieć e, tymi nartami jak najdalej. E, no okej, no i startujemy i piękny jedno, jeden obrót trzysta sześćdziesiąt stopni, jak widzicie mamy czas, minutę dwadzieścia już teraz, e, obroty są po prawej stronie, czym więcej tych obrotów, tym lepiej, tym więcej tych wszystkich punktów, e, więc jest e, po prostu lepiej, no i na dupę, na kość ogonową niestety. Jeszcze raz, no i lecimy kolejny, kolejny e, raz do przodu. E, tutaj będzie piękny obrót, jest piękny obrót, piękne wylądowanie na nartach. Tutaj delikatnie e, podniosło nasze narty do w górę, e, no ale jest, jest tutaj, no i gleba będzie, jednak gleby nie ma.
Muzyka jest zajebista! Tak więc wczuwając się w tą grę, jak tylko możecie. No i dojechaliśmy jeszcze dalej, tak więc wyskok teraz. Piękny obrót, piękny obrót i czy idealnie wyląduję, idealnie wylądowałem. Tak więc tutaj będzie dużo obrotów, bardzo dużo obrotów i... Piękne wylądowanie, piękne wylądowanie. No i kolejny wyskok. Kolejny wyskok, no i jest pięknie, jest fantastycznie, jest świetnie, jest zabawa. No i tutaj ogień, ogień z dupy, jakby można to było powiedzieć, i leży. Cóż, e, to wszystko w tym odcinku. Był to dziesięciominutowy odcinek, tak więc muszę się w tym czasie zmieścić. Zapraszam was bardzo serdecznie na kolejne takie odcinki, już na odcinki zwykłe, niekonkursowe. Trzymajcie się wszyscy. Hej!